No i cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak ukorzenić pitaję. Mam tutaj dwie odmiany pitaji, nowe odmiany pitaji, które są sprowadzone z Wysp Kanaryjskich. E, odmiany bardzo rzadkie i generalnie ciężko dostępne, ale jak ktoś hoduje pitaje, to zawsze gdzieś tam zdobędzie. Odmian pitaji jest dość sporo, e, o ile się dobrze orientuję, a nie jestem specjalistą w tym zakresie, będzie ich niecałe dziesięć, ale na pewno jest jeszcze więcej odmian jakichś takich rzadkich, hybryd i tak dalej. Mówię tu tylko o takich odmianach bardzo podstawowych. Te pitaje, które tu widzicie, jest to ukorzeniony kawałek. Ja już z niego odciąłem dwa takie odrosty. O. I właśnie będę to ukorzeniał. Tu akurat nie muszę ukorzeniać, bo to już przyszło ukorzenione. Odłożę to na bok, bo to pójdzie do większej donicy. Natomiast te, te dwa mniejsze fragmenty ukorzeniam. Ziemia zwykła do kwiatów, także nie ma tu jakichś specjalnych wymagań. Pitaja lubi żyzną ziemię, także nie sadzimy w byle co. Ja używam akurat tutaj z ziemi z substrala w tym wypadku, bo ona ma dużo składników odżywczych, i które wystarczają na wiele miesięcy. No i ukorzenienie pitaji jest bardzo proste, bo po prostu wystarczy doniczka i do tej doniczki wpychamy taki człon, czy to jest człon cięty, czy odcięty odrost, na około dwa do trzech centymetrów, tak żeby tylko stabilnie siedział. I to wszystko. Ja sobie tutaj opisałem tą pitaję markerem, ale to z biegiem czasu zacznie, z biegiem czasu zacznie znikać, więc będę musiał później opisywać sobie hodowlę karteczkami, czy tam na donicach. No i wpycham sobie teraz ten drugi człon. Trzeba też uważać, bo pitaja ma kolce i te kolce są dość kłujące i potrafią nawet przez rękawice przejść. Właśnie tutaj na obrzeżach powinno być widać. Jest sporo kolców i one wbijając się w skórę często się odłamują, ciężko jest wyciągnąć. Ale to jest jeszcze nic w porównaniu z opuncją. Opuncja jest jeszcze trudniejsza i jeszcze bardziej groźna, jeżeli chodzi o kolce. Tak to właśnie wygląda. Jest to odmiana, ja Wam podam na dole nazwę odmiany, bo ciężko się to czyta, w ogóle nie pamiętam tak na pamięć. Za chwilę jeszcze wysadzę drugą. No i ukorzenienie. Ukorzenienie jest bardzo proste, wystarczy tak włożyć, podlewać, nastąpi bardzo szybko. Pokażę Wam teraz jeszcze pitaje, które już wcześniej mam ukorzenione. No i to jest najbardziej popularna odmiana, na dole macie nazwę.
Pitaji, którą po prostu kupuję w sklepach z tą taką, powiedzmy sobie, różową skórką, białym środkiem z czarnymi nasionami. Często w sklepach się spotyka jeszcze żółte, ale jakoś mi nie wykiełkowały. To są akurat już ukorzenione odrosty ze starej pitaji wielo, wieloletniej. Myślę, że pitaja, z której pochodzą te odrosty, ma spokojnie z sześć siedem lat. No i też po takim czasie pitaja owocuje, ale oczywiście w idealnych warunkach, w bardzo dobrze rozwiniętym krzewie może zdarzyć się właśnie takie owocowanie w Polsce. Jest to na pewno trudne. Jeżeli wysiejecie pitaję z nasiona i tak musicie poczekać około sześciu siedmiu lat, przy idealnych warunkach Wam po tym czasie może zakwitnąć, czy tam zapylić się, zaowocować. Tak wyglądają te odrosty. To są akurat odrosty, które w tym roku gdzieś tam w świat pójdą. Moje główne rośliny będą przesadzane do większych donic. Będę tworzył takie drzewo pitajowe, które powinno umożliwić owocowanie, ale to pokażę w kolejnych odcinkach już późną wiosną, jak to będę przygotowywał. Na razie Wam tylko pokazuję właśnie te sadzonki. No i tu do gruntu idą kolejne, to jest to inna znowu odmiana. Już też takie pocięte kawałki. One się ukorzenią bardzo szybko, nie trzeba czekać. Popatrzcie, nawet tutaj z boku jest korzeń. A one się tworzą, te korzenie, wtedy, kiedy jest trochę wilgoci, gdzieś tam się woda skrapla na jakimś fragmencie pitai, to wtedy właśnie wypuszcza korzenie. Tutaj na przykład macie korzeń, który już trafia właściwie do gruntu. Także tutaj nie ma się o co martwić. Co lubi pitaja, a czego nie lubi? No właśnie, to jest dość istotne. Pitaja lubi oczywiście ciepło, tak jak każdy kaktus, ale w, lubi też mieć żyzną i wilgotną glebę. To nie jest prawda, że pitaja musi mieć glebę suchą, tak jak kaktusy. Z tym, że w okresie zimowania ta gleba nie powinna być zbyt przelana, powinna być w miarę sucha, albo w ogóle ja nie podlewam swoich pitai. I w okresie zimowania można ją przechowywać w chłodzie, pod warunkiem właśnie, że gleba jest sucha i że nie zraszamy rośliny, czyli nie na zewnątrz. W suchym miejscu, jakimś takim może być ocienionym, chłodnym miejscu można przechować pitaję w okresie zimowym. Wtedy dobrze wiosną wystartuje i nie będzie się wyciągała w okresie zimowym, nie będzie wypuszczała takich dzikich, cienkich odrostów. To też jest istotne dla prawdziwej, prawidłowej kondycji rośliny. Te główne odrosty, które mamy już ukorzenione, dam do większych doniczek i one znowu tutaj z tego miejsca, gdzie są kolce, wypuszczą kolejne odrosty i tak dalej, i tak dalej. Co do uformowania pitai do owocowania, to tak jak powiedziałem, będzie to w kolejnych odcinkach. Na razie się musi poukorzeniać. No i jeszcze może jakieś parę słów odnośnie wysiania. Da się wysiać pitaję z nasion, kiełkuje kilka miesięcy, z nasion owoców sklepowych, lecz ze, z pewnych względów nie wszystkie e, owoce mają nasiona żywe, więc może się zdarzyć, że Wam nic zupełnie nie wykiełkuje.
E, Także warto kupić w ogóle taką roślinę od jakiegoś hodowcy, czy gdzieś z jakiegoś sklepu internetowego. No głównie też z tego powodu, że skracacie sobie jakieś przynajmniej trzy cztery lata hodowli. Pitaja wysiana z nasiona bardzo długo się rozwija, no i coś takiego zanim urośnie przy dobrych warunkach minie cztery lata co najmniej. Tak to wygląda z pitają. Moje pitaje pójdą teraz sobie tutaj na półkę w szklarni, gdzie mam temperaturę około szesnastu do dwudziestu stopni, bo mamy teraz połowę lutego, więc już się zacznie coraz cieplej robić, im więcej słońca, tym cieplej w szklarni. I myślę, że do wiosny fajnie wystartują, będzie można z nich stworzyć taki, powiedzmy w cudzysłowie, krzew pitajowy. No i pitaje się ukorzeniają. Oczywiście to nie są te. Moje pitaje trafiły na drugą część szklarni. Dzisiaj jest tu ciepło i słonecznie, chociaż jest połowa lutego, kto by pomyślał. Pitajki sobie siedzą tutaj. No a mój pomysł z tymi pitajami wziął się też między innymi stąd, że podobno, żeby pitaja dobrze się zapyliła, chciałbym, żeby kiedyś zakwitła i zaowocowała, a żeby zaowocowała, musi się zapylić. Żeby się dobrze zapyliła, potrzebna jest więcej niż jedna odmiana, także podobno też właśnie z jedną odmianą z zapyleniem jest problem. No i to jest właśnie taki pomysł na uzyskanie w przyszłości owoców, które z tej odmiany mają być dużo smaczniejsze niż z tej sklepowej. Zobaczymy, jak będzie. Obserwujemy oczywiście wszystko na kanale. Myślę, że za jakieś dwa trzy miesiące pojawią się pierwsze odrosty i coś wtedy będę kombinował z tworzeniem właśnie takiego drzewa pitajowego. E, obserwujmy to razem, e, czyli subskrybujcie kanał, e, zadzwońcie w dzwonek e, i jak Wam się podobało, to zostawcie jakąś tam łapę. Także dzięki za oglądanie, no i cześć, do następnego razu, hej!